Oto dzień, który dał nam Pan. Tak dzisiaj kapłani modlą się w brewiarzu, radując się z tego wspaniałego dnia, jaki przeżywamy w naszej parafii. Dzisiaj po raz pierwszy do serc chłopców i dziewczynek z klasy drugiej A i B przyjdzie prawdziwy gość z nieba, Jezus Chrystus. Dziękujemy Mu dzisiaj za ten dzień w czasie mszy świętej i gorąco modlimy się, by w tej przyjaźni z Jezusem Chrystusem pozostały na zawsze. I aby Pan Jezus przyjął naszą ofiarę, by ten dzień był piękny, radosny i szczęśliwy. Przygotujmy teraz nasze serca, prośmy Pana Jezusa, by nam przebaczył wszystkie nasze grzechy. Spowiadam się Bogu Wszechmogącemu i wam, bracia i siostry, że bardzo zgrzeszyłem myślą, mową, czynieniem i zaniedbaniem. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Przeto błagam Najświętszą Maryję, zawsze Dziewicę, wszystkich aniołów i świętych i was, bracia i siostry, o modlitwę za mnie do Pana Boga naszego. Niech się zmiłuje nad nami Bóg Wszechmogący i odpuściwszy nam grzechy, doprowadzi nas do życia wiecznego.
Panie, zmiłuj się Nami. Chryste, zmiłuj się nad nami. Panie, zmiłuj się nad nami.
Albowiem uczynił cuda. Zwycięstwo mu zgotowała Jego prawica i święte ramię Jego.
I przyszłyście, i jesteście. On was wcześniej do tej uczty przygotował. I przez lekcje religii, przez naukę o sobie opowiadał wam, kim jest, że was kocha. Mówił, co jest dobre, co złe, jak kochać, jak się modlić. A w piątek, pamiętacie, przedwczoraj w kąpieli łaski swojej oczyścił wasze serca i darował wam wszystkie, wszyściutkie grzechy. Wasze serca są czyste. Ubrał was bielutką, białą szatę łaski uświęcającej. Zapalił w waszym sercu światło, abyście mogli dzisiaj godnie ucztować. Żebyście drogę waszego życia, może bardzo, bardzo długą, może 10 razy dłuższą od tego, co już przeszliście, byście przeszli szczęśliwie, wszyscy w komplecie. Dlatego dzisiaj Pan Jezus powie do was zachętę: bierzcie, kochane dzieci, bierzcie i jedzcie i spożywajcie, bierzcie i pijcie, to ja jestem dla was ten pokarm przygotowałem. Ale kochane dzieci, ta uczta to nie tylko pokarm i nie tylko posilanie się chlebem z nieba.
Przyjmij, Panie, od nas Pismo Święte i świecę. Chcemy czytać w naszych rodzinach Słowo Boże, bo ono jest światłem, które jak świeca rozświetla nasze życie.
Przyjmij, Panie, od nas bochen chleba. Jest on owocem pracy ludzkich rąk. Daj nam, Panie, wrażliwość na potrzeby drugiego człowieka i naucz nas dzielić się chlebem z innymi.
Przyjmij, Panie, owoce winnego krzewu, Symbol więzi z Chrystusem. Spraw, abyśmy zawsze trwali w przyjaźni z Tobą.
Przyjmij, Panie, wino i wodę, owoc ziemi oraz pracy rąk ludzkich. Przemień je w Twoją najświętszą krew, przelaną dla zbawienia świata.
Przyjmij.
Jako nasza Pascha. Przez Niego synowie światłości rodzą się do życia wiecznego, a bramy nieba otwierają się dla wierzących.
To Jezus już się zbliża, już
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Wstań. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa.
Dywan. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Dywan. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Przygotuję Ci serce odpłysne, przygotuję Ci serce Chrystusa.
Ciało Chrystusa.
Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Ciało Chrystusa. Czekaj. Ciało Chrystusa. Całe ciało. Całe ciało Chrystusa.